Oto jak uzyskać najsmaczniejszy deser z mandarynek. Zgnieć mandarynki za pomocą praski do ziemniaków. Weź gazę. Umieść w misce i odcedź miąższ mandarynek. Przesiej mąkę do miski. Rozbij dwa jajka. Wymieszaj trzepaczką. Wlej mleko. Dodaj proszek do pieczenia. Cukier. Wymieszaj ponownie. Pokrój masło w kostkę. Roztop na patelni. Posyp cukrem i wymieszaj. Weź mandarynki. Napełnij miskę wodą. Dodaj sodę oczyszczoną. Namocz mandarynki przez pięć minut. Osusz papierowymi ręcznikami. Obierz mandarynki. Pokrój na połówki. Umieść na patelni. Wlej płynne ciasto. Gotuj pod przykryciem przez trzydzieści pięć minut. Połam ciemną czekoladę na kawałki. Drobno posiekaj i umieść w rondlu. Wlej mleko. Dodaj kakao, cukier waniliowy. Kilka łyżeczek cukru. Wlej rozpuszczoną w wodzie skrobię. Dobrze wymieszaj. Wlej gorącą czekoladę do szklanki. Wymieszaj mascarpone ze śmietanką płynną. Mleko skondensowane. Umieść krem w szklance i zetrzyj ciemną czekoladę. Odwróć ciasto na talerz. Świeżość mandarynek doskonale łączy się z głębokim aromatem kakao. Idealne na słodkie zakończenie posiłku.